Jest taki fragment Ewangelii Marka i to jest 14 rozdział, pierwszy i drugi werset. A po 2 dniach była Pascha i święto Przaśników. I arcykapłani oraz uczeni w piśmie szukali sposobu, jakby go podstępem pojmać i zabić. Jezusa oczywiście. Jednak mówili, tylko nie w święto, aby nie było rozruchów między ludem. Czyli chcielibyśmy, najlepiej, to chcielibyśmy go zabić. Ale nie w święto, bo święto to jest dużo ludzi i patrzą i jest atmosfera po świętach, tak? Myślę, że ogólnie faryzeusze zachowywali się względnie grzecznie, ale tylko w święto. Tak normalnie, tak naprawdę to intencje wiemy, że były oczywiste. Chcemy go po prostu zabić. I wiesz, pomyślałem sobie, że ludzie w pewnych okolicznościach zachowują się lepiej niż zwykle. Ale to może nawet samo w sobie nie jest takie złe. Nikt nie lubi w towarzystwie jakichś dram. No ale widzisz, on i ona często w towarzystwie. Sama słodycz i buziaki, ale w domu to piekło. Spotkania na świętach, wspólne uśmiechy, zdjęcia, ale poza tą Wigilią nie ma bliskości czy jakiejś chęci spotkania się. Ludzie w kościele, wszyscy kłaniają głowę przed Panem Bogiem czy przed ołtarzem, tak? Ale już na zewnątrz ją podnoszą. Rodzice wśród znajomych chwalą się i są dumni z dzieci, ale w domu są krytyczni, obojętni i nieobecni. A on w pracy i wśród kolegów dusza towarzystwa. Wszystko wie, wszystko załatwi, ale w domu kanapa, milczenie, piwko. Wiesz, myślę, że to dobrze, że ludzie potrafią się jakoś zachowywać stosownie w towarzystwie, ale jeżeli towarzystwo i okoliczności są jedynym kagańcem, a troska o wizerunek jedynym hamulcem, który powstrzymuje ciebie od bycia sobą, to nie jest to rodzaj życia, który zaplanował dla nas Bóg. Przy tym wszystkim ja pomyślałem sobie, że jednak powinniśmy mieć w sobie tą siłę i taką potrzebę, która nas nawet zmusza do lepszego zachowania, postawy, słów i czynów. Ale nie mają być to święta czy towarzystwo. Jest takie słowo, które bardzo mi się spodobało. Aspiracja.
Aspirować do czegoś większego niż jesteś. Ja myślę, że powinniśmy do czegoś aspirować. Aspiracja to jest powiedzieć, chcę czegoś więcej. Czuję, że chcę być kimś innym, lepszym. Towarzyszy mi głębokie pragnienie zmiany. Wiesz co, trzeba aspirować do lepszego rodzaju życia. Aspiracja pokazuje, że jest jeszcze nadzieja w człowieku i pragnienie sensu, pragnienie zmiany. W liście do Filipian Paweł używa takiego określenia: dążę do tego, aby coś uchwycić. Ścigam to. Ja bym dzisiaj powiedział, aspiruję do pewnego rodzaju życia, do pewnego celu. Wracając do poprzedniej myśli, nie dlatego, że ludzie patrzą, czy są święta, ale dlatego, że naprawdę głęboko w środku tego chcę. I cel Pawła to jest Boży rodzaj życia. Wiesz, myślę, że w duchowym ujęciu aspiracja to jest echo Bożego powołania. Myślę, że najlepsze, co możesz zrobić, to aspiruj do tego, aby się podobać Bogu. A dlaczego by nie aspirować do tego, żeby być tak jak On, żeby mieć takie samo serce? W ogóle myślę, że warto zadawać sobie takie pytanie, do jakiego rodzaju życia, do bycia jakim człowiekiem aspiruję. I jaką naprawdę ma to wartość?